Słońce, symbol źródła życia i światła. W wielu kulturach nazywane soul, a soul to dusza. Słońce to serce naszego układu słonecznego i w pewien sposób największa jego siła. Siła słońca przychodzi o wiele silniejsza, o wiele potężniejsza w swojej interakcji niż siła deszczu, wiatru czy pioruna. Słońce to jeden z elementów dających. Jednak, żeby wejść w komunikację ze słońcem, trzeba wejść w pozycję pokory. Słońce to najprostsza droga do poznania swojej własnej duszy. Lecz bez podejścia w praktyce nic człowiek nie osiągnie, a zrozumienie tego musi dojrzeć wraz z edukacją człowieka, wraz z jego własną dojrzałością. My, jako dzieci Stwórcy, jako lud rdzenny, mamy to zrozumienie, że słońce jest źródłem energii prawdziwej miłości. Jeżeli człowiek nauczy się być w stosunku do słońca odpowiednio pokornym, dużo słabszym niż słońce i pozwoli sobie na to, aby słońce dawało, wówczas człowiek pozna nowy wymiar emocji, bowiem wówczas dotknie emocji miłości słońca. Zrozumie też, jaką miłość powinien nieść, mieć i emanować nią. Dziś człowiek szuka duszy, gdyż bardzo oddalił się od niej w pogoni za materią, za tą wygodą codziennego materialnego życia. Zapomniał natomiast, że jest coś więcej niż tylko świat materii. Dusza nie ma namacalności, a człowiek lubi właśnie to, co namacalne, bo to, co namacalne, tak naprawdę akceptuje jego umysł. Słońce w pewien sposób ma namacalność, gdyż możemy je zobaczyć swym fizycznym wzrokiem. Możemy poczuć jego ciepło na swojej skórze.
Im bardziej człowiek będzie się komunikował ze słońcem, tym bardziej będzie poznawał energię miłości. Dlatego też droga ta jest najprostszą drogą do Stwórcy. Jest to kluczowe w rozwoju człowieka, bo aby wejść na kolejny poziom emocji, trzeba zrozumieć, czym jest miłość. To podstawa podstaw. A słońce to najlepszy jej nauczyciel. To nauczyciel miłości istnienia, bez oceny, bez podziału na dobre i złe, bez warunku i bez oczekiwań. Najwyższym wymiarem fizycznym emocji jest to, kiedy człowiek ma miłość do każdego istnienia, kiedy jest w stanie kochać wszystkich równą miłością, a więc taki człowiek nie ma nawet najmniejszego zdenerwowania na jakiekolwiek istnienie. Ma pokorę do wszystkich istnień. Jednak bez umiejętności zastosowania w jednej sekundzie emocji miłości na wszystkich i na wszystko, co żyje, człowiek nie da rady wejść na wyższy wymiar emocji. I właśnie łączenie się ze słońcem jest w stanie nauczyć człowieka, jak to zrobić, jak wejść w wymiar poczucia, jak słońce to robi. Bowiem słońce świeci na wszystkich każdą emocją i od słońca właśnie człowiek może się nauczyć, jak świecić miłością, pokojem, pokorą i radością. Jeżeli człowiek da słońcu miłość wypracowaną w sobie, to w interakcji ze słońcem otrzyma od słońca pakiet energii, który pozwoli mu zrozumieć, kim jest, a co za tym idzie, zrozumieć swoje komórki, swoje organy, swoje ciało. A ciało to świątynia duszy. Zrozumieć też całe życie, które wokół niego się toczy. Dusza stworzyła ciało człowieka z pierwiastków tej planety. To jej świątynia, a więc przestrzeń pokoju i miłości. Dlatego też człowiek powinien podchodzić do niej z szacunkiem i pielęgnować ją z wielką troską. Świątynia ta zasługuje bowiem na spokój, pokój i miłość. Jednak gdy człowiek będzie miłość rezerwować tylko i wyłącznie dla siebie samego, wówczas nigdy nie skomunikuje się ze słońcem, bo nie będzie miał nawet chęci zobaczyć, jak słońce to robi.
A to właśnie słońce jest w stanie elewować wszystkie fizyczne emocje powyżej wymiaru, który zna człowiek. Gdy człowiek nauczy się używać tych emocji, ale w sposób, w jaki robi to słońce, wówczas osiąga stan spokoju. Stan, że nic nie musi robić, bo czuje się dobrze, bo czuje się bezpiecznie i wie, że to, że nic nie musi robić, oznacza, że nie robi czegoś ze strachu, a robi, bo chce coś zrobić, a nie z powodu jakiegoś zagrożenia, przymusu, nakazu czy spełniania oczekiwań innych. Jednak, aby to zrozumieć, trzeba iść do słońca w sposób pokojowy. Stwórca stworzył słońce i ciebie, człowieku, więc jako element jego kreacji sam musisz wejść w interakcję z drugim elementem kreacji, jakim jest słońce, serce naszego układu słonecznego. A mając już tę wiedzę, co człowiek zrobi, żeby skomunikować się ze słońcem? To ty sam, człowieku, jesteś odpowiedzialny za łączenie się poprzez słońce ze Stwórcą. I tylko i wyłącznie od ciebie samego zależy, w jaki sposób tego dokonasz i czy w ogóle tego dokonasz. O wschodzie słońca wstaję, swe oczy kieruję ku pierwszym promieniom słońca. Jako człowiek w sile pól ten słabszy, staję przed słońcem jako tym silniejszym, sercem naszego układu słonecznego. Nakarmiony przez nie każdego dnia, w czasie wzrastania, w momencie doceniania harmonii istnienia, wyciszam swoje myśli w ciszy i skupieniu. Wysyłam bezinteresowną miłość do słońca. Miłość, która jest we mnie. W poczuciu istnienia, wdzięczności i spokoju obdarowuję słońce całym swoim jestestwem oraz całą wypracowaną przez siebie energią.
Zmianę zaczynam od siebie, wewnątrz siebie. Dom zbudowany na piasku, czy ma szansę przetrwać? Czy fundament z samego piasku udźwignie najbardziej solidne mury? Każdy powie, no nie, to oczywiste, że nie. To dlaczego chcemy tkwić ciągle w iluzji? Jeżeli fundament od początku nie był solidny, to jakbyśmy go z biegiem czasu nie łatali i wzmacniali i nie wiadomo jak się starali, to i tak ten fundament będzie chwiejny. Choć z biegiem czasu zmianie uległa cała konstrukcja domu, to liczy się podstawa, od niej trzeba zacząć. Cóż z tego, że zmieniać będziemy górną konstrukcję, jak robimy to na starym fundamencie. Czas na głęboką refleksję. Na refleksję względem samego siebie. Zmiana to nie tylko odrzucenie starych schematów, przebudowanie spojrzenia i myślenia, ale wdrożenie tego wszystkiego w praktykę, w działanie, w swoim codziennym życiu. A czasami trzeba cofnąć się nawet dziesięć kroków do tyłu, aby wykonać ten jeden prawdziwy i porządny do przodu. Niech będzie to refleksją w czasie naszych porannych godzin dzisiejszego dnia, aż do momentu południowych obrzędów pokoju i miłości.